Witajcie. Zapraszam Was dziś na spacer po centrum Nowej Huty. Jesteśmy na Alei Róż, gdzie stał jeszcze w latach 80. pomnik Włodzimierza Lenina. Zamiast pomnika zlikwidowanego w 1989 roku są dziś rabaty wielokolorowych róż. Pomysł, aby w Nowej Hucie stanął pomnik Włodzimierza Lenina, pojawił się w 1966 roku. Nowa Huta miała być pierwowzorem socjalistycznej dzielnicy. Teraz przechodzimy na plac centralny imienia Ronalda Reagana. Przedtem był on tylko nazwany Placem Centralnym. Gdzie mijamy sklep Cepelia, otwarty w 1955 roku. Sklep stał się istotnym punktem programu zwiedzania socrealistycznej dzielnicy, uznanej w 2023 roku za pomnik historii oraz objętej przepisami Parku Kulturowego Nowa Huta. Wnętrze Cepelii cieszą oko żyrandole i meble z czasów świetności socrealistycznego miasta. Teraz znajdujemy się pod kultowym neonem o nazwie Markiza. Miał on być wizytówką Nowej Huty. Ten piękny neon odnowiono w 2014 roku. Wracając się spod neonu Markiza, przechodzimy pod arkadami znajdującymi się nad sklepami. Przechodzimy przez Aleję Solidarności, prowadzącą do kombinatu huty imienia Sendzimira, przedtem imienia Lenina. Jesteśmy już przed sklepem jubilerskim, jednym z najstarszych, znajdujących się w tym samym miejscu od lat 50. ubiegłego stulecia. Witryna nawiązuje do klasycystycznej elewacji budynku zlokalizowanego przy Placu Centralnym. Po drugiej stronie Placu Centralnego jest kwiaciarnia Kalina. Jest firmą istniejącą od 1956 roku. Pod arkadami działa nadal jeden z najstarszych zegarmistrzów w Nowej Hucie, który wciąż naprawia zegary.
Znajdujemy się pod choinką świąteczną, która stoi w centralnym punkcie Placu Centralnego, powstałego w latach 1952-55. Na choince widoczne są liczne bombki, nawet te w kształcie nutek. Choinkę otaczają świecące bombki przywieszone przy latarniach. Ten prostokąt widoczny u góry na dachu budynku to zegar elektroniczny. Został zmodernizowany, działał od lat 70.